Oto harpia wielka, jeden z największych ptaków szponiastych świata. Ptak ten poluje na leniwce oraz małpy, które potężnymi szponami chwyta w koronach drzew. Jak dotąd brak było oficjalnych i naukowo potwierdzonych danych o atakach dzikich harpii na ludzi. W tym roku po raz pierwszy odnotowano jednak taki przypadek. Harpia wielka zaatakowała dwudziestodziewięcioletnią turystkę w Amazonii na terenie Gujany Francuskiej, wbijając w jej czaszkę szpony i powalając ją na ziemię. Jak przypuszczają badacze, gdyby nie interwencja jej partnera, który rzucił się na pomoc, uderzając ptaka i dociskając nogą jego głowę do ziemi, kobieta nie przeżyłaby ataku. O tym, że ptaki drapieżne polowały na naszych przodków, świadczy chociażby słynna skamieniałość, tak zwane dziecko Stang. Młody australopitek, który, jak przypuszczają badacze, padł ofiarą dużego ptaka szponiastego. Wiadomo także, że jeszcze w czasach nowożytnych ogromny, większy od harpii orzeł Hasta żył na Nowej Zelandii. Polował na potężne, zdecydowanie wyższe i cięższe od człowieka ptaki moa, zapewne także na pierwszych Maorysów, którzy pojawili się na wyspie w trzynastym wieku. Czy harpia wielka jest przykładem podobnego, tym razem jednak współczesnego ptaka szponiastego, dla którego człowiek może być naturalną ofiarą? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Z jak potężnym drapieżnikiem mamy tu do czynienia, doskonale obrazuje to porównanie. Szpony harpii wielkiej są dłuższe od pazurów niedźwiedzia grizzly, a siła ich uścisku podobna jest do nacisku wywieranego przez szczęki psa. Szpony te z łatwością przebijają organy wewnętrzne ofiar i potrafią także łamać ich kości. Największe osobniki harpii wielkiej to samice. Mogą osiągać wagę dziewięć do dziesięciu kilogramów. Wagę zbliżoną do kondorów, jednych z największych ptaków zdolnych do lotu na świecie. Kondory mają jednak rozpiętość skrzydeł dochodzącą do trzech metrów, harpie jedynie do dwóch. Jak więc latają? Nawet kondory, mimo ogromnej rozpiętości skrzydeł, mają problemy ze wzbiciem się w powietrze. Żyją głównie w górach i startują z klifów i górskich zboczy. Rzadko machają skrzydłami, przede wszystkim szybują, wykorzystując prądy powietrzne i kominy termalne. Harpie, żeby unieść w powietrze podobną do kondorów masę ciała przy zdecydowanie krótszych skrzydłach, posiadają bardzo silne mięśnie klatki piersiowej. Ich skrzydła są stosunkowo krótkie, podobnie jak u naszego krogulca czy jastrzębia, by ptak mógł manewrować pomiędzy drzewami.
W tym celu harpie posiadają także wyspecjalizowane mięśnie skrzydeł mogące kontrolować ułożenie lotek pierwszego rzędu. Na podobnej zasadzie jak my posiadamy drobne mięśnie poruszające palcami dłoni. Ptak ten jest zatem doskonale zwrotny, a jednocześnie także bardzo silny. Skrzydła ma krótkie, ale za to szerokie. Posiada także długi i bardzo rozłożysty ogon, co dodatkowo zwiększa powierzchnię nośną. To, co jednak najbardziej charakterystyczne w przypadku harpii wielkiej, to ten specyficzny, złowrogi pióropusz na głowie. Posiadają go zarówno samice, jak i samce. Czub ten harpia może stroszyć bądź składać. Co ciekawe, ma on nie tylko znaczenie wizualne, ale także praktyczne. Pełni podobną funkcję do małżowin usznych zbierających dźwięki. Przejdźmy do ataku na człowieka. Doszło do niego bieżącego roku podczas wycieczki grupy turystów po amazońskiej dżungli. Zdarzenie było opisywane nie tylko przez redakcje naukowe i przyrodnicze, takie jak National Geographic, ale także zostało opisane w Onecie. Co w nim takiego niezwykłego? To, że ptak drapieżny może zaatakować człowieka, wiadomo od dawna. Mogą to robić nawet nieduże sowy w momencie obrony gniazda, a nawet inne, jeszcze mniejsze ptaki. Tu jednak mowa nie o ataku obronnym, ale o ataku drapieżnym, o potraktowaniu człowieka jako zdobyczy. Kluczowe w tym zdarzeniu jest jednak to, że mowa tu o ptaku całkowicie dzikim. Owszem, bywały w przeszłości ataki harpii wielkiej na ludzi. Harpie te pochodziły jednak z introdukcji. Wychowywane były sztucznie w celu przywrócenia ich naturze. W tych przypadkach nie można było wykluczyć, że ptaki te zaznajomione były z człowiekiem i po prostu kojarzyły go z pożywieniem. Zdarzały się także ataki harpii na kamerzystów, którzy ze specjalnych platform próbowali filmować ich gniazda. Te ataki również nie miały na celu upolowania człowieka. Przypadek z Gujany Francuskiej po raz pierwszy wyklucza wszystkie te ewentualności. Jest pierwszym, doskonale udokumentowanym przypadkiem ataku harpii wielkiej na człowieka w celu zabicia go i zjedzenia. Wyglądało to tak, że większa grupa turystów obserwowała dziką harpię przez dłuższy czas. Następnie wszyscy się oddalili, a na miejscu pozostała tylko jedna para, która jeszcze chwilę chciała zostać, by podziwiać tego niezwykłego drapieżnika. W tym właśnie momencie nastąpił atak. Harpie wielkie polują głównie na leniwce, których waga może dochodzić do dziesięciu kilogramów. Polują także na małpy naczelne, małe, takie jak kapucynki, ale także i większe, takie jak wyjce. Te jednak również z reguły nie przekraczają wagi dziesięciu kilogramów.
Kobieta, którą zaatakowała harpia, była co prawda drobnej budowy, ale ważyła około pięćdziesiąt kilogramów, a zatem pięć razy więcej niż typowe, największe z ofiar dzikich harpii. Gdyby harpii udało się zabić kobietę, z pewnością nie byłaby w stanie zabrać jej ze sobą, jak zwykle to robi ze swoimi ofiarami. Spekulacje i mgliste opisy na temat ataków harpii na ludzi pojawiały się od dawna. Traktowano je jednak jako mity i legendy, bądź przypisywano wcześniej wspomnianym efektom oswojenia czy zaniepokojenia ptaków. Nawet jastrzębia teoretycznie można wyuczyć, by atakował człowieka. Tu na przykład widzimy atak orła przedniego na dorosłą kozicę, coś co w naturze praktycznie się nie zdarza. Owszem, orły polują, ale na koźlęta. To co widzimy, to wynik zabiegów sokolniczych. Scena stworzona na potrzeby filmu fabularnego z udziałem oswojonego orła. Nie można więc traktować jej jako przykład naturalnego zachowania. Wiadomo, że harpie wielkie to wysoce inteligentne ptaki szponiaste. Aby skutecznie mogły polować na tak inteligentne zwierzęta jak naczelne, same muszą mieć wysokie zdolności poznawcze. Badania dowiodły, że harpie przed atakiem obserwują grupy wyjców, uczą się rozpoznawać ich strategie obronne, a nawet wydawane przez nie odgłosy i atakują tylko wtedy, gdy szyk stada jest rozbity i atak ma wysokie szanse powodzenia. To, co wydarzyło się feralnego dnia w tropikalnym lesie w Gujanie Francuskiej, również można próbować interpretować w podobny sposób. Grupa naczelnych, w tym przypadku Homo sapiens, w pewnym momencie się rozdzieliła, pozostawiając najmniejszego z osobników, dwudziestodziewięcioletnią kobietę oddzieloną od stada. Harpia wykorzystała ten moment i podjęła atak. Nie przewidziała jednak rozwoju wydarzeń. W momencie ataku harpii na wyjca czy kapucynkę, reszta stada jeszcze bardziej się rozpierzcha, uciekając i ratując swoje życie. W tym jednak przypadku było inaczej. Jeden z osobników zamiast uciekać, jak z reguły robią to naczelne, widząc potężną sylwetkę ptaka, ruszył na pomoc zaatakowanej i ostatecznie udaremnił atak. Ptak został przygnieciony przez mężczyznę do ziemi, rozluźnił szpony i odleciał. Co by było, gdyby atak się powiódł? Z pewnością drapieżnik próbowałby w przyszłości podobnych ataków na przedstawicieli tych dużych naczelnych, jakimi są ludzie. W Amazonii żyje wiele dzikich plemion. Ludzie w tym rejonie świata generalnie charakteryzują się niskim wzrostem i drobną budową ciała. Dziko żyjące plemiona najczęściej chodzą z drobnymi tylko elementami odzieży na biodrach. W tej sytuacji łatwo o obrażenia zadawane szponami i ostrym dziobem.
Gdy wziąć pod uwagę fakt, że znaczną część społeczności stanowią dzieci, z dużym prawdopodobieństwem można zgadywać, że udane ataki harpii na ludzi w przeszłości z pewnością się zdarzały. Po ataku w Gujanie pojawiły się głosy badaczy potwierdzające tę hipotezę. Niektórzy przyznali nawet, że ataków harpii na ludzi odnotowano znacznie więcej, lecz celowo były one zatajane ze względu na ochronę tego ptaka. Dziś harpia występuje bardzo rzadko, zagrożona jest wymarciem, a przypadki ataków na ludzi mogą skutkować przeganianiem czy celowym jej zabijaniem przez miejscową ludność. Stąd unika się czarnego P R-u. Od dawna znane są także wzmianki badaczy o odnajdywaniu kości przypominających ludzkie w gniazdach harpii. Nie wiadomo jednak było, skąd pochodziły owe kości i czy rzeczywiście były ludzkie, czy tylko je przypominały. Dziś hipotezę o możliwości polowania tych wielkich ptaków szponiastych na ludzi można uznać za udowodnioną ponad wszelką wątpliwość. Tak, harpia wielka jest w stanie zaatakować i upolować drobnej budowy człowieka, a w szczególności dziecko. Człowiek jednak z pewnością nie jest i nawet w przeszłości, gdy dżungla amazońska była większa, a harpii było znacznie więcej, również nie był typową ofiarą tego ptaka. Atak harpii, zabicie przez nią człowieka, choć możliwe, należy zaliczyć do skrajności. To sytuacja wyjątkowa, wynikająca z podobnej ogólnej budowy leniwców i wyjców do budowy człowieka. Tak jak dla orła przedniego atak na dorosłą kozicę jest zbyt ryzykowny i może skutkować złamaniem kości i innymi poważnymi obrażeniami, tak atak harpii na dorosłego człowieka może skutkować poważnym poturbowaniem i stanowi duże ryzyko dla ptaka, czego atak w Gujanie również przecież dowiódł. Nie ma i nie było zapewne szans na wykształcenie się naturalnej strategii polowania harpii na ludzi, bo do tego konieczne byłyby liczne i zakończone sukcesem ataki, a także długie współistnienie obok siebie tych dwóch gatunków. Tymczasem ludzie dotarli do Ameryki Południowej zaledwie piętnaście, dwadzieścia, najdalej dwadzieścia pięć tysięcy lat temu. Typowymi ofiarami harpii wielkiej są kapucynki, wyjce i leniwce, czyli zwierzęta do dziesięciu kilogramów i to się nie zmieniło. To do polowania na takie zwierzęta, na szczęście dla nas, harpie są najlepiej przystosowane. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.